Siema kurwa, pewnie zastanawiacie się, dlaczego właściwie tak najeżdżam na tę kurwę Vivian. Otóż, urodzona w czeluściach Starachowic, od dziesiątego roku życia, włada chujem po fachu, łyka wszystko co popadnie. Ta pojebana szmata niebieskim tańczy, kurwa. Ej, kurwa. A więc zapraszam na parkiet. Kurwo zajebana, siadasz dealerowi na kolana, choć wiesz, że w sercu kolejnego chłopaka rośnie rana. To nie fama. Przecież twoja jama pochłania więcej niż stać na to chama. Katakumby zwiedza śmiałek, przesiągnięty grzybem i wilgocią, ale przecież ciebie dama. Ta, po chuju kurwa, a propos chuja, skaczesz po nim jak jebnięta. I jesteś przy tym kurwa zawzięta. Kitraj się po piwnicy kurwa. Będziesz obciągać starej menelicy kurwa, pizdę obwisłą. Perfekcyjne opanowanie języka, wyciągnąć zapewne psychiatryka. Ta umiejętność jedynie pozwala na zrobienie kolejnego loda. Ruchasz się jak dziwka z taniego pornola. Niech się dzieje boska wola. Sprawę założyłaś bana szmato, do Maurera mówiłaś tato. Zdjęcie dałaś na tą sprawie, jak trzymasz strzykawkę w zębach. Myślisz, że nic nie zrobiłaś. A teraz kaczesz po starych bębnach. Ta kurwa. Miłość trwała krótko. Jeba ciebie kurwo i zajebana. Opierdalaj kurwa staremu chujowi banana. Jebać! Kurwę i się nie bać. Prostytucja to nie zawód. Upokarzaj lokalne kurwy.